Na pewno to jest wydarzenie w, najważniejsze w naszym regionie tej wiosny. Nie mówimy o meczach ligowych, mówimy o ważnym meczu Pucharu Polski. Finalista i zdobywca tego pucharu może zmierzyć się z drużyną z Ekstraklasy. Oprócz pieniędzy, oprócz tego, że to fajne wydarzenie, warto, warto po prostu wygrać.
Na pewno zespołowi z Bogacicy należy się ten finał za cały rok, czy też w ogóle ostatnie pięć lat tego, jak prowadzona jest ta drużyna. Wymiar osobisty, bo trenerem jest mój syn, Michał, więc też, też się z tego cieszę bardzo. Ale oczywiście też Stal Brzeg, wielki klub z tradycjami, władze miasta oddane piłce nożnej. Zresztą dzisiaj pan burmistrz i wiceburmistrz też są na meczu. Więc to pokazuje, że ze strony samorządowej, już teraz też powiem jako marszałek, jest klimat do uprawiania piłki nożnej w województwie opolskim.
I zaczęliśmy finał Wojewódzkiego Pucharu Polski.
Publiczność, światła, fajna ranga, fajna otoczka tego spotkania. Ciężka droga do tego finału nas doprowadziła. No, graliśmy z drużyną trzecioligową, jakby nie patrzeć, która miała pomysł na grę. Ile mieliśmy, tyle daliśmy. Mieliśmy swoje sytuacje, szkoda, że ich nie wykorzystaliśmy wcześniej, ale myślę, że do pewnego momentu stawialiśmy czoło drużynie z Brzegu i myślę, że pokazaliśmy, że z dobrej strony, także gratulacje dla Brzegu za zwycięstwo, ale dla zespołu naszego również za to, że każdy zostawił tyle, ile dzisiaj mógł.
Myślę, że szczególnie początek nie był po naszej myśli, za bardzo się od początku otworzyliśmy, naraziliśmy się na kontry i drużyna z Bogacicy miała swoje szanse. Jest to, ma w swoim składzie zawodników doświadczonych na pierwszo- czy na drugoligowym szczeblu rozgrywkowym w Polsce, także ta, że grają w okręgówce akurat, to jest trochę zgubne.
Oczywiście, sama gra nie była zadowalająca. Myślę, że pierwsze minuty nawet Bogacica nam zrobiła małego psikusa i miała lekką przewagę, także e, troszkę na, na ławce było nerwowo, no ale poradziliśmy sobie z tym, na szczęście wygrywamy i, i to był nasz cel. Początek meczu my też bardzo otwarci, chcieliśmy zdominować przeciwnika, ale przeciwnik dobrze ustawiony w, w defensywie, wykorzystał swoje szanse w, w, w ataku szybkim. No mieliśmy z tym na początku problemy, także musieliśmy coś sobie w szatni powiedzieć, no i, i to przyniosło pożądany efekt. Ja powiem więcej, ja jestem bardzo zaskoczony organizacją tego widowiska, bo naprawdę wszystko stało na wysokim poziomie. Czuliśmy się, jakbyśmy grali w Lidze Mistrzów, a nie o Puchar Wojewódzki, także tutaj naprawdę czapki z głów. I oczywiście dla piłkarzy to jest fajna otoczka przy światłach, dużo kibiców, więc na pewno im się dobrze grało.